Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dziś spotkanie fazy grupowej Ligi Europy UEFA. Lask zmierzy się z Manchesterem United.
Goście chcą dzisiaj zainkasować trzy punkty i wzmocnić swoją pozycję w tabeli. Wygrana w poprzednim meczu na pewno dodała im pewności siebie.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Teraz okazja przed nim. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Wiele dziś będzie zależeć od gry tego pana, Cristiano Ronaldo. W ostatnim czasie Portugalczyk jest...
Chwila, chwila, pachnie tu golem.
I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku, a z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę. Cieszy się wyraźnie szkoleniowiec. Ten gol oznacza, że mecz układa się zgodnie z planem. Na pewno jednak nie chce, by na tym poprzestali.
Prowadzą zatem jeden do zera. Świetne wejście, piłka odebrana. Fred. Cristiano Ronaldo. Uwaga, wychodzi sam na sam. Ronaldo! Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę, a na jego drugim końcu wystarczyło tylko dostawić nogę i z woleja uderzyć wprost na bramkę. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się, dziś czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
dwa do zera. Gramy dalej. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Bruno Fernandes! No i... Aj, obok słupka! Z jego zewnętrznej strony, co pewnie zmartwi drużynę strzelających. Ronaldo. Dobra akcja Manchesteru United. Będzie miał okazję do wrzutki. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Centra Cristiano Ronaldo. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Szukają teraz sposobu, którędy wbić się w szesnastkę. Piłkę ma teraz Paul Pogba. Ponowne odegranie do Pogby. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Podanie dochodzi do Pogby. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Bramkarz bez kłopotu wyłapuje to dośrodkowanie.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Dobrze, teraz Ronaldo na dobieg. Blokuje tam dośrodkowanie. Takie dogranie z boku mogło być groźne. Piłka wraca do środka. Piłka w siatce! Ależ są w formie, mają teraz już trzy bramki przewagi.
Widzimy powtórkę tego fantastycznego, naprawdę fantastycznego rozegrania. Rozmontowali rywali podaniami. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka padła przy krótkim słupku.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie.
Rywalom Manchester United niełatwo dziś odebrać futbolówkę, bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki? Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to strata gola w tym momencie nie jest zagrożeniem.
Oj, na linii mamy dzisiaj najprawdziwsze sokole oko.
Co za wzrok! Przecież o spalonym decydowały tu centymetry.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Sędzia gwizdkiem teraz oznajmia początek drugiej połowy meczu fazy grupowej UEFA Europa League. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Cristiano Ronaldo. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Dośrodkowuje na dalszy słupek. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Przed szansą Cristiano Ronaldo. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. A oto przy piłce Fernandes. Zablokowany ten strzał. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona.
Dwóch rezerwowych wkracza do akcji. Ważny moment spotkania. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Przypomnijmy, że niedługo odbędzie się spotkanie Premier League, którego nie można przegapić. Manchester United zmierzy się z Crystal Palace.
Tak, faktycznie, na taki mecz warto sobie zarezerwować miejsce w kalendarzu, bo zapowiada się ciekawy pojedynek.
Brawo, dobrze w obronie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Bruno Fernandes. Piłkę ma teraz Paul Pogba. Piłka znów u Cristiano Ronaldo. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
No nie, takimi interwencjami to piłki się nie odbierze. Szansa na gola! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Mamy już zatem cztery do zera. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Teraz Gaja. Podanie dochodzi do Pogba. Uwaga, czy teraz będzie okazja? I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak. Żeby zdobywać gole, trzeba stwarzać sobie sytuacje. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze. Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć. Druga drużyna nie istnieje.
Ależ to teraz zrobił! Świetna intuicja w obronie.
Jest podanie. Jak to się rozwinie? No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Pogba. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Piłka teraz do Varana. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Rashford chyba to wykorzysta. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. I kończy się to spotkanie. Manchester United pokazał wyższość nad rywalem.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
Uwaga, wychodzi sam na sam.